Właśnie, kochani, idę na ogród. I tak wygląda ścieżka do mojego ogrodu. Bez gumiaczków ani róż. Zobaczcie. <laughs> O, ja cię kręcę. A moja fasolka stoi też w wodzie. No niestety. I por, i fasola. Oj, ciężko to widzę. Cienko będzie, cienko. Aha. Tutaj to samo. Tu mam fasolę. Tu mam fasolę na y, suche nasiona. Jak widać po tym ulew, po tej ulewie wczorajszej, najprawdopodobniej może się tak zdarzyć, jeżeli to szybko nie obeschnie, że zacznie mi to wszystko po prostu gnić. Oj, oj, oj. Dobra. Im dalej, tym lepiej. A po co ja tu dzisiaj idę? A idę oberwać sobie fasolkę szparagową. Może coś z niej zrobię. No i zobaczyć, jak tam ogórki, czy cokolwiek urosło. Jeśli chodzi o fasolkę, no to tyle. I taki jeden ogórek szklarniowy. Tam rosną sobie te białe grzybki, które w sumie nie wiem czym są, ale są fajne, niech sobie rosną. Już są bardzo przerośnięte, ale to nie przeszkadza. Pomidory na gruncie bardzo nie ucierpiały, ale już widzę pierwsze objawy. Żółte liście, gdzieniegdzie jakieś przebarwienia. Także jakaś tam zaraza na pewno wkracza. Natomiast jeśli chodzi o foliak, to powiem Wam, że bardzo będę musiała szybko się żegnać z moimi uprawami w foliaku, bo o ile na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest ok, to na przykład tutaj jest taki listek jakby zwiędnięty. Tutaj, nie wiem czy będzie widać, jest taka plamka jakby szara. Tamta roślina w kąciku, to jest akurat perun w kącie. Yy, Oberwałam mu sporo liści, bo miał takie dziwne plamy. Jeśli chodzi o ogórka, to zobaczcie.
Także, także zrobiło się bardzo zimno. W tej chwili w foliaku mam piętnaście stopni. Ja go tu nie zamykam ze względu na to, żeby rośliny miały przewiew, ale jednak dla dyniowatych, czyli ogórki i dynie i tym podobne, no niestety one nie lubią. Nie lubią. Na szczęście pomidory jakoś sobie tam radzą. Cytrynek groniasty zaczyna dojrzewać, natomiast jeżeli chodzi o zorzę toruńską, tigerelle i te inne pomidorki, to powiem Wam, że na tę chwilę nie ma w ogóle śladu. O, następny liść z jakąś, z jakimś grzybkiem. Tu kolejny. Tutaj akurat to jest zorza toruńska. No i jak wiemy, zorza toruńska, ona jest taka podatna, podatna. O, tutaj jest cały kwiatek zainfekowany. Także chyba będę musiała się powolutku żegnać z moimi uprawami, mimo tego, że mamy dopiero sierpień. No ale cóż, nic na to nie poradzimy. Tak to właśnie wygląda. Roślinki by chciały jeszcze rosnąć, ale niestety, niestety, raczej nic z tego nie będzie. Dobra, dość tego użalania się. Nawet młoda roślina ogórka, która powinna spokojnie dojrzewać i rosnąć, już ma plamy. Także kochani, no nic, zbiorę się ze zbierania ogórków. Mam nadzieję, że tam będzie trochę lepiej. Powiem Wam, że zbieranie w takim gąszczu ogórków to jest nawet fajna sprawa. Zbieramy sobie, wiszą elegancko, nie trzeba się mocno chylać. Na płotku podchodzę i zrywam. Także polecam dla wszystkich, którzy nie lubią zbierać po ziemi.
Znowu, kochani, pada, a tu zobaczcie, na ziemi dojrzewa mi kolejny pomidorek. Zabiorę go, mimo że jeszcze nie jest dojrzały, ale go zabiorę, żeby doszedł sobie w domku. Cały ten krzaczek leży, jeden i drugi, także nie ma co. Jak widzicie, na tych też zaczyna się pojawiać choróbsko. Ta niska temperatura w połączeniu z tymi deszczami, które padały, a padał u nas deszcz, wyobraźcie sobie, całe, całą niedzielę, szóstego sierpnia, cały dzień od godziny czwartej rano do kładłam się spać koło jedenastej trzydzieści, jeszcze padało, także cały czas deszcz, deszcz i deszcz. I powiem Wam, że mam troszeczkę dość deszczu. Oprócz tego zrobiło się bardzo zimno i w związku z tym naprawdę nic się nie chce. Zbierać ogórki zbierałam ostatni raz tydzień temu, wiecie? I powiem Wam, że w sumie dużo nie przegapiłam. No jest kilka większych, nie mówię, że nie, zobaczcie. Jest kilka większych, ale nie są aż takie bardzo duże. No jeden taki pójdzie na mizerię. Ale w tygodniu nie zbierałam, bo jak zaglądałam, to one praktycznie nie rosły. Więc podejrzewam, że gdzieś tam któryś dzień był cieplejszy i wtedy trochę podskoczyły. Ale ogólnie to bardzo słabo. Mam cichą nadzieję, że jeszcze cośkolwiek urośnie, zanim to wszystko całkiem padnie. Ach, aż się słabo robi. A tyle było pracy i tyle radości. A teraz co? A teraz wygląda to tak bardzo, bardzo słabo. No i kochani, zebrałam, zebrałam wiadereczko, takie ja wiem, z pięć litrów może. Jednego ogóreczka zostawiłam sobie na nasionka. Będą z niego nasiona. Chociaż może ta odmiana nie jest dobra do zostawiania nasion, ale zobaczymy, co z nich urośnie. Natomiast tutaj mam kwiatki, bardzo ładne. Skubane dostały wody i zaczęły rosnąć jak szalone. Tamten najwyższy to jakiś mam metr pięćdziesiąt albo metr sześćdziesiąt. Jest prawie równy ze mną. Kwiatków na razie tyle. Jeden taki maleńki. No ale dobrze, że chociaż tyle.
Jabłuszka zaczęły spadać, ale takie mizeroty wiatry po prostu je otrzepały. Przerastają już te grzyby, które tutaj postanowiły wyrosnąć. Były ładne, teraz są mniej ładne, ale wszystko zostaje na miejscu. Nic nie zamierzam stąd zabierać. Niech sobie będą. Kapusta, która była bardzo brzydka, powiem Wam, że środki zaczęły rosnąć, tak jakby dostały wody i czekały tylko na to. I nie widzę, by dalej były robaki, więc te robaki już chyba sobie poszły gdzieś. Nie wiem, czy coś z tego jeszcze będzie. Z ogórków pewnie tak. Co do pomidorów, to mam coraz gorsze przeczucia, bo na gruncie też widzę, że jest sporo zainfekowanych liści i krzaków. Więc pewnie tylko patrzeć, jak zaczną chorować owoce. Co do tych pięknych, wielkich, olbrzymich słoneczników, które mają po dwa metry, nawet lepiej ze dwa i pół metra, to powiem Wam, że wszystkie, które już, już chciały pięknie kwitnąć i mieć piękne te owo, y, piękne nasionka, no to już je ptaki omuciły, nie? Z mojej aronii widzę zwiało włókninę, więc podejrzewam, że też już się za, do niej zaczęły dobierać ptaki. Muszę tam iść sprawdzić i pozbierać ją najprawdopodobniej dzisiaj, bo tą, której nie nakryłam, już była, że tak powiem, szamana. Uciekam powoli. Trzeba włożyć ogóreczki i pozbierać jeszcze parę rzeczy. A tam, kochani, zobaczcie, jak pięknie ostropest plamisty kwitnie. Śliczny, też bardzo wysoki. No nasion zbierać nie będę, ale niech sobie rośnie. Wysieje się na przyszły rok. Piękna dalia, wreszcie rozkwitła. Szkoda, że tylko ta jedna, druga nie ma ochoty. Dobrze, że chociaż ta pięknie kwitnie. Cieszę się bardzo, tym bardziej, że miała takie przeboje zimowe. Aronia jednak nie najgorzej. Ta tutaj, zobaczcie, ma całkiem ładne grona. Tak myślę, że jeszcze z tydzień czasu i trzeba będzie ją zebrać. Ale póki co jeszcze jest spoko. Ta, z której zwiało włókninę, wygląda tak. Czyli zobaczcie, jeszcze są gronka niedojrzałe, więc jeszcze troszeczkę trzeba będzie poczekać. Te niżej to w ogóle są, zobaczcie, niedojrzałe.
Ale tu zobaczcie, już widać, że było skubane. Już mi tu jakiś ptaszek podbierają. Więc chyba jakąś cienką, cieniutką włókninę trzeba będzie znaleźć i to założyć. Tyle wody jest. Tutaj mam taki dołek i on jest równy z gruntem. Pełniusieńki wody, nawet się z niego wylewa. Tutaj na ścieżkę. U mojej bratowej w ziemniakach też stoi woda. A tu przy tym dołku kiedyś posadziłam tatarak i ten tatarak, zobaczcie, pięknie kwitnie. Ten rok chyba jest mu bardzo dobry. Prawie ma tu jak nad jeziorem albo nie wiem gdzie, nad jakimś dużym zbiornikiem wodnym. No i kochani, tym akcentem żegnam się z wami. Życzę wszystkim spokojnej reszty tygodnia. Papa, kochani, do następnego. Mam nadzieję, że już w lepszej pogodzie, bo ta deszczowa naprawdę jest strasznie przybijająca.